Na co dzień pracuję z przedsiębiorcami, którzy zastanawiają się, jak rozwinąć swój biznes. Zwykle jest tak, że zgłaszają się do mnie te osoby, które już trochę doświadczyły, że to nie jest takie proste, że wychodzi się z korpo i zakłada coś swojego i dzieje się. No i to są osoby, które trochę doświadczyły tego, jak trudno jest przetrwać na rynku. No i zastanawiają się, jak to wszystko ogarnąć. Pomysłów w głowie mnóstwo bardzo często, tylko co w jakiej kolejności wykonać, dlaczego i tak dalej. To są te wątpliwości, którymi często się zmierzają moi klienci. Generalnie moim zdaniem człowiek rozwija się całe życie, więc jakby w momencie, kiedy powiem nie, no to już jestem w tym miejscu, gdzie chciałem być, nie chcę się więcej rozwijać, to znaczy, że coś jest nie tak i zacznę się cofać i inni zaczną mnie wyprzedzać, nie? Więc jakby całe życie raczej chcę rozwijać się i rozwijać swój biznes. Natomiast jednak jedna z takich mniej znanych moich marek, czyli Slow Business Academy, to, to chodzi o to, żeby trochę ten biznes robić w rytmie slow, czyli w mojej ocenie. Znaczy to jakby każdy może robić jak chce, jak ktoś chce cisnąć, proszę bardzo, niech ciśnie, nawet mogę mu w tym pomóc. E, natomiast ja sam nie chcę jakby cisnąć za dużo, dlatego że no widziałem już dużo ludzi, którzy cisnęli i niekoniecznie wylądowali w tym miejscu, w którym chcieli, nie? Mm. Takim znaczeniu, że człowiekowi wydaje się, że jest terminatorem i tak dalej. I znowu ci od zdrowia czy od mindfulnessu pewnie ci już o tym opowiadali, o swoich klientach, a temu serce, a temu tamto i tak dalej. Więc jest, jest dużo historii, gdzie faktycznie jakby się płaci za to, że się ciśnie. Nie od razu, frycowe się płaci nie na początku, tylko w tym wypadku na końcu i zwykle to jest koszt zdrowotny albo rodzinny.